Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kulturalnego Rozkładu Jazdy. Moim Państwa gościem jest Milena Kaszuba-Janus. Witam Cię serdecznie, Milena. Nie będziemy ukrywać, że się nie znamy, więc od razu walimy sobie na ty.
Witam, cześć.
To jest spotkanie po trzech i pół roku naszego niewidzenia się.
Zgadzam się.
Coś się zmieniło w Twoim życiu w międzyczasie?
Yy, Jakby się zastanowić, to w zasadzie bardzo wiele, więc myślę, że będzie o czym porozmawiać.
Będzie o czym porozmawiać, tak. Milena, jeżeli będą fani, którzy chcą jej numer, to niestety muszę powiedzieć, że nie będę mógł wam dać, po pierwsze, bo nie mam, a po drugie, <laughs> po drugie z tego względu, że Milena w międzyczasie wyszła za mąż. Więc wielkie brawa i gratulacje.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Włączymy taki specjalny play. <clears throat> Mamy takie, na takie okazje.
Złoty krążek będzie leciał, tak?
<laughs> Mamy złoty krążek. No, chcieliśmy cudownych rodziców, mam, ale no, z racji tego, że już ponad rok temu to się wydarzyło, więc nie będziemy teraz tego robić.
Dobrze. Złoty krążek też jest super, także.
No właśnie, Milena, jesteś z zawodu dziennikarką. Poza tym, że znamy się też na tej ścieżce, kiedy studiowałaś właśnie w Toruniu dziennikarstwo. Teraz aktualnie mieszkasz w Warszawie i zajmujesz się tematami gastronomicznymi. Nie będę zbyt oryginalny, jeżeli zapytam na sam początek naszej rozmowy, skąd to się w ogóle wzięło, bo pamiętam, że zajmowałaś się różnymi tematami, ale dlaczego akurat gastronomia teraz, aktualnie?
Bardzo długo szukałam gdzieś swojej drogi, próbowałam e, jakby w wielu sektorach e, dziennikarstwa.
Mhm.
E, Na początku, w pierwszą taką poważną pracą to, to było zajęcie związane z copywritingiem, ale no gdzieś tam uznałam, że już czas jest na zmiany, więc zaczęłam poszukiwać czegoś bliżej jakby dziennikarstwa, bo nie miałam też okazji pracować tak jakby na pełen etat stricte.
Mhm. Tak zwany z doskoku byłaś gdzieś.
Tak, tak. Gdzieś tam zawsze jakieś staże się zdarzały, czy, czy jakaś praca dorywcza, ale żeby tak sto procent dać z siebie w dziennikarstwo, to, to tak nie miałam wcześniej okazji, więc jak to zwykle się zdarza, przypadki chodzą po ludziach i w sumie to bardziej gastronomia mnie znalazła.
Mhm.
No, czyli pojawiło się po prostu ciekawe ogłoszenie, udało się, no i tak jestem w gastronomii. <laughs>
No tak, <laughs> śledzę dosyć prężnie, szczególnie przed naszą rozmową twoje jakby dokonania, to co robisz.
No tak, jesteśmy znajomymi na Facebooku, więc to nic trudnego.
Tak, więc, <laughs> więc nic trudnego znaleźć kilka rzeczy na twojej tablicy lub na twoim Instagramie. Kilka rzeczy dotyczy, z tych przynajmniej ostatnich, gdzie no, oczywiście bywasz w różnych miejscach ciekawych w Warszawie przede wszystkim.
Zadam Ci pierwsze pytanie. Ono będzie trochę bardziej rozbudowane i też myślę, że taka odpowiedź z Twojej strony padnie. Jak się zmieniła kultura jedzenia wśród Polaków przez ostatnie, o powiedzmy dziesięć piętnaście lat?
Można by o tym mówić pewnie bardzo długo i pewnie osobna, osobne nagranie mogłoby o tym powstać.
Pewnie tak.
Zmieniło się bardzo, bardzo chętnie wychodzimy, to jest, to jest pierwsza kwestia, ale też bardzo chętnie zamawiamy, czyli z, z jednej strony jakby super jest wyjść, spotkać się ze znajomymi już nie tylko zapraszając ich do siebie, ale w ogóle spotkania towarzyskie chętniej przenoszą się na miasto, tak?
Mhm.
Testujemy nowe knajpki, korzystamy z poleceń znajomych, przyjaciół, to jest w ogóle jakby, jeśli chodzi o rekomendacje, to najczęściej wybieramy z polecenia znajomych, więc
Czyli to jest tak, że czasy mm, krakersów, paluszków i e, jakichś innych przekąsek rozumiem, że odeszły do lamusa, bo nawet na takich spotkaniach staramy się coś przygotować ekstra, może tak.
tak, no pewnie gdzieś jeszcze znajdziemy słone paluszki, krakersy i, i sałatkę, ale faktycznie częściej wychodzimy na miasto, testujemy te, te nowe miejsca, zresztą powstają też bardzo ciekawe inicjatywy, które jakby powodują w ludziach to, że chce im się wyjść, tak?
Mhm. Mhm.
Jest taki bardzo ciekawy festiwal, na przykład Restaurant Week. Ostatnie edycje sto siedemnaście tysięcy gości, to jest, to jest naprawdę szok, że ludzie tak chętnie wychodzą, próbują, testują nowe rzeczy, zamawiają. No, pizza dominuje nadal, ale no, no też, też się przekonujemy, czy to do kuchni chińskiej, czy japońskiej, indyjskiej. Jakby jesteśmy bardziej otwarci na nowe smaki, tak? No nie można też zapominać o, o kuchni wegetariańskiej, w ogóle o, o roślinnej, bo, bo to jest zdecydowanie numer jeden, jeśli chodzi o zeszły rok. Można popatrzeć na większe sieci, które w zasadzie wszystkie proponują dania dla wegetarian, dla wegan, wprowadzają zamienniki mięsa, więc no, to jest z pewnością jeden z trendów, który no, tak silnie wychodzi też, też na prowadzenie.
Mhm. No właśnie, skupiliśmy się na, na tym, że jesteś w Warszawie na co dzień, ale trzeba też zauważyć, że w innych mniejszych miastach też ta kultura, szeroko pojęta kultura jedzenia się zwiększyła. Nawet w samym Włocławku. Kiedyś poszlibyśmy na zapiekankę czy, czy po prostu pizzę, a teraz mamy nawet knajpę meksykańską tutaj w mieście. Także to też jest jakiś plus, że to się przenosi na pozostałe miasta i pozostałe regiony w naszym kraju. Co było takim najbardziej wyszukanym jedzeniem, które miałaś okazję spożyć podczas albo prywatnego spotkania, albo właśnie będąc na jakimś zaproszeniu? Co to było?
Myślę, że taka najbardziej wyszukana kolacja, czy to też bardziej może lunch, no to w Atelier Amaro, czyli jednak spróbowanie tych dań serwowanych w gwiazdkowej restauracji, to, to jest na pewno i duże też przeżycie, bo trzeba o tym pamiętać, że to nie jest tylko tak, że wychodzimy do restauracji po to, żeby faktycznie zaspokoić głód, tylko to jest celebracja, to jest jakby cała gama różnych detali, które też rzutują na to, jak, jak oceniasz to jedzenie, tak?
Mhm. Mhm.
W jaki sposób ono jest podane. To, to nie jest tak, że tylko jest kotlet i ziemniaki i...
<laughs> I zasmażana, y, zasmażane buraki.
<laughs> Oczywiście, no to są takie klasyki, o których też nie wolno zapominać i one jak najbardziej, przygotowanie ich też nie jest wcale taką prostą sprawą, bo każdy gdzieś tam sobie kojarzy te smaki w inny sposób, tak?
Mhm. No tak, na pewno.
Ale no faktycznie takie restauracje już typu fine dining, czy, czy właśnie taka restauracja gwiazdkowa, no to zdecydowanie różni się i serwis, i, i sposób podania, to, że coś się nazywa żurkiem, czy, czy właśnie <laughs> jakimś kawałkiem mięsa, który tobie się wydaje, że będzie w oczywisty sposób podany.
Mhm.
Dostajesz w ogóle taką fuzję smaków i, i to wszystko wspaniale wygląda i nawet no, może nie przyszłoby ci na pierwszy, nie pierwszą myśl, że, że to w ogóle jest to, co masz wypisane na karcie, tak?
No, trochę się też właśnie zastanowiłem podczas swojej wypowiedzi teraz, że niektórzy ludzie, mam wrażenie, którzy jeszcze nie, nie siedzą w tym temacie albo mają małą wiedzę na ten temat, kojarzą to z czymś napstrokanym na talerzu, czym się człowiek nie naje, a przecież chyba w czymś takim zupełnie nie o to chodzi, tak? Bo jeżeli chcemy pójść, nie wiem, na sushi czy jakieś inne jedzenie, oczywiście zaspokajamy swój głód, ale to jest jakby na drugim albo trzecim miejscu.
Tak, no to trzeba...
Widziałem też krótki, krótką zapowiedź wywiadu z panem Karolem Okrasą jakiś czas temu. Czy Karol Okrasa twoim zdaniem jest świetnym kucharzem? Czy mm, raczej się starasz nie oceniać mistrzów kuchni w danym, w danym miejscu?
Znaczy moja rola jest zupełnie inna jakby w, w tym wszystkim.
Mhm.
Ja staram się zawsze w czasie rozmów wyciągnąć jak najwięcej ciekawostek, nowości, też takiego wsparcia merytorycznego dla innych, czy to właścicieli restauracji, czy menadżerów, czy, czy właśnie kucharzy, bo zawsze to jest coś ciekawego jakby móc podsłuchać kogoś, kto jednak, no nie oszukujmy się, osiągnął duży sukces, tak?
Mhm.
Jest osobą, jest, jest osobą znaną i na pewno wiele osób zastanawia się, a no jak on by to zrobił, a jakie ma zdanie na ten czy na inny temat, więc jakby w kwestii umiejętności gastronomicznych nie jestem <laughs> absolutnie żadnym autorytetem ani znawcą.
Bezapelacyjnie. Nie, nie wypowiadasz się.
Każdy ma też, wiadomo, swoje gusta, smaki, ale na pewno to, co bardzo tutaj wychodzi Na pierwsze miejsce, kiedy w ogóle się poznaje właśnie Karola Okrasę, to jest niezwykle otwarta i ciepła osoba.
Mhm.
Też, też w czasie naszej rozmowy, kiedy restauracja była zamknięta, bo właśnie rozmawialiśmy w, w Platerze, czyli w, właśnie w restauracji Karola, e, przyszedł ktoś, kto chciał tylko złożyć rezerwację e, i on od razu poderwał się tak z krzesła, przepraszam cię na chwilę, ja muszę tutaj podejść i o co chodzi? No chciałbym tylko tutaj zarezerwować stolik, a no to ja już wyciągam zeszyt, rezerwuję, tak, nie ma, że wołam kogoś, bo ja, bo ja nie od tego jestem, tak, ja tutaj mam...
No właśnie, to było, to było ciekawe. Właśnie, czy on to zrobi osobiście? Czekałem na finał tej historii, ale osobiście.
Tak, tak, on to zrobił osobiście i, i nie ma tak, że ja tutaj się tym nie zajmuję i ja mówię, no to widzę, że jesteś tutaj osobą wielofunkcyjną, jeśli chodzi o, o tę restaurację. On mówi, restauracja jest moim domem, a jeśli ktoś wchodzi do mojego domu, to ja zawsze go witam.
Mhm.
Na przykład też on nigdy nie wchodzi do kuchni, jak gdzieś idzie do restauracji, bo o rany jestem Karolem Okrasą i sobie tutaj zobaczę, jak wy tam gotujecie, tak? Tylko mówi zawsze, jeżeli ktoś przyjdzie i na przykład poprosi, że szef kuchni chce, żebym wszedł i jakby przywitał się, może tylko podziękował, czy porozmawiał chwilę, no to oczywiście bardzo chętnie, ale jakby sam nigdy tego nie robię, bo mówi, kuchnia jest jednak królestwem danego szefa kuchni, ja każdego traktuję tak samo.
Jasne.
No, tak jak i w moim przypadku zadecydował y, przypadek, tak, tak i on podobnie miał ze swoim programem, tak, bo mówi, że dlatego tylko, że jego szef kuchni, znaczy u, u którego, pod którym wówczas pracował, powiedział, żeby poszedł na ten casting. I on poszedł nie dlatego, że marzył o karierze telewizyjnej, tylko dlatego, że miał szacunek do szefa kuchni i nie, nie wypadało mu się sprzeciwić, tak?
No tak, ale już okazało się to strzałem w dziesiątkę, bo ja przyznam się szczerze, że bardzo lubię te programy Gotuj z Okrasą, te motywy jazdy jakimś starodawnym samochodem na samym początku programu, więc bardzo fajnie, mam wrażenie, że czasami lepiej się go słucha niż pana Roberta Makłowicza na przykład.
Więc
To jest taka moja subiektywna, subiektywna ocena. E, Milena, sam początek rozmowy z naszej strony to oprócz oczywiście przywitania było też mm, zapowiedzią tego, o czym będziemy rozmawiać, ale chciałbym się cofnąć jednak do tych kilkunastu lat wstecz, bo był najpierw trend taneczny w naszym kraju, gdzie pojawiały się e, <clears throat> programy Taniec z Gwiazdami lub też e, dla normalnych osób e, jakieś tego typu rzeczy e, związane z show. Teraz mamy tego bardzo dużo, jeżeli chodzi o gotowanie. Gotują amatorzy, gotują seniorzy, dzieci, wszyscy, wszyscy, dosłownie, niemalże w swoich domach. I chciałbym zwrócić uwagę też na jaka jest twoja, jaka twoja ocena subiektywna mm, robienia knajp przez celebrytów.
Yy, Wojewódzki teraz Rafał Pacześ w Łodzi otworzył dosłownie chyba w tym tygodniu poprzedzający święta. Czy to jest ich kolejny plan na biznes, czy oni też w jakiś sposób twoim zdaniem chcą pokazać właśnie ludziom, że można gotować trochę inaczej?
Odpowiedź będzie taka, <laughs> jak to zazwyczaj bywa, to zależy.
Okej. To mi się podoba ta odpowiedź w takim razie.
To znaczy, ja też nie siedzę w głowach tych osób i często faktycznie zdarza się tak, że ktoś firmuje daną knajpę tylko swoim nazwiskiem.
Mhm. Mhm.
On, on tam nie figuruje prawnie, tylko jest osobą, która ma odpowiadać za promocję i po prostu przyciąga do tej restauracji gości. Teraz będzie też swoją restaurację otwierał Robert Lewandowski w Warszawie na przykład, więc to jest kolejna jego inwestycja, bo jak wiemy, nie zajmuje się tylko piłką, tylko ma pełny, pełną gamę swoich różnych biznesów, no i on faktycznie siłą rzeczy pewnie nie będzie w stanie odpowiadać za menu, czy tutaj rekrutować załogi, bo, bo to byłoby faktycznie z jego strony pewnie też trochę nieodpowiedzialne i od, jakby dlatego też ma się wspólników, tak?
Prawda. Konsorcjum ma całe. No byłoby to ciekawe na pewno. <laughs>
Więc tak jak w przypadku tej restauracji właśnie Lewandowskiego ma, ma obok siebie wspólników, którzy albo działali w gastronomii, albo właśnie w innych biznesach i każdy coś od siebie dorzuca.
Mhm.
No a czy jest coś w tym złego, żeby faktycznie osoba, która może sobie na to pozwolić i otworzyć dwupoziomowy, czy trzy, czy cztero nawet poziomowy lokal, dlatego że jest piłkarzem? No pewnie, no dlaczego nie, tak? Tak jak teraz wspomniałeś o Rafale Paczesiu, z tego co widziałam zarówno menu, jak i na przykład alkohol, piwo, to jest wszystko bardzo spójne z nim. To znaczy piwo nazywa się tam chyba gruby wiór, tak, z tego co pamiętam, jest też gruby kotlet, czyli to są teksty z jego, z jego stand-upów, z jego występów, więc to wszystko jest bardzo z nim spójne, no i widać, że on tam bywa, tak, pojawia się, wrzuca, no restauracja została otwarta tam chyba kilka dni temu.
Tak, gruby wiór, tak, tak. Stand-upu. Mhm. Mhm. Tak, dosłownie.
Sylwester będzie pierwszą taką dużą imprezą. W, w restauracji Kuby Wojewódzkiego też, też byłam. Było bardzo smacznie. On też był na, na przykład na tym otwarciu i widzę, że też tam bywa, wykorzystuje to, chwali się tym. W social mediach bardzo działa, więc super, jeżeli faktycznie ta osoba się w to angażuje i, i gdzieś tam ta gastronomia zaczyna go kręcić, bo, bo to jest też tak, że myślę, że akurat ten dział bardzo wciąga, bo kontakt z ludźmi jakby potrafi nakręcać też do kolejnych pomysłów.
Mhm.
Więc jeżeli, tak jak mówię, to, to wszystko się zgrywa, jest, jest całość, tak jak u Wojewódzkiego powiedzmy, są te kanapy, które do złudzenia przypominają te z jego programu, więc widać, że jest w tym cząstka jego, ale jeżeli ktoś faktycznie mówi, otwieram swoją restaurację i po prostu menu jest przygotowane e, przez szefa kuchni, on nie ma nic z tym wspólnego, tylko się tam od czasu do czasu pojawia, a potem nagle znika, bo, bo był tylko odpowiedzialny za promocję, no to faktycznie no to jest bez sensu i to jest po prostu oszukiwanie gości, tak?
No tak.
Ale jeżeli to jest kolejny biznes podparty faktycznie dobrym biznesplanem, gdzie się ma osoby, które są zaangażowane w gastronomię, a ktoś, ktoś tylko częściowo odpowiada za pewien sektor, a jest celebrytą, no to myślę, że, że jest to na pewno ciekawy trend, który będziemy w przyszłości też obserwować.
No właśnie, robisz to już od ilu lat? Możemy to powiedzieć?
W Nowościach Gastronomicznych pracuję od maja dwa tysiące osiemnastego roku, więc jestem jeszcze świeżynką w tym temacie.
Ale to już w maju już będzie dwa lata, także już też trochę mm, czasu minęło. E, zadam ci prywatne pytanie dotyczące właśnie mm, tego, co robisz. Czy to, czym się zajmujesz, wpłynęło na twoją prywatną kuchnię? Czy zaczęłaś w ogóle inaczej gotować też sama dla siebie, dla swojej rodziny?
To bardzo ciekawe pytanie. Rzeczywiście na pewno podpatruję się pewne rzeczy, no bo nie da się tego uniknąć, po prostu wyłączyć.
Mhm.
Na pewno no, nie jestem w stanie tego przygotować, co uda mi się zjeść w jakiejś y, ciekawej restauracji przygotowanej przez szefa kuchni, ale faktycznie y, teraz jak się nad tym tak zastanawiam, to, to może takie niektóre produkty, które gdzieś tam omijałam na przykład w, w sklepie, to teraz aha, ostatnio jadłam coś właśnie z domieszką tego, więc może coś spróbuję, potestuję i faktycznie te eksperymenty są.
Mhm. Dobrze. Yy, Milena, mieszkasz na co dzień w Warszawie, no nie możemy też jakby przejść obok tego tematu. Yy, czy tobie Warszawa dała się w jakoś we znaki w tym w takim znaczeniu negatywnym, o którym często możemy słyszeć gdzieś od różnych osób, że e, nie, do Warszawy to nie jadę, bo tam się mogę odbić jak od ściany. To miasto jest jakieś specyficzne od innych miast. Mam czasami wrażenie, że to jest w ogóle jakiś jeden wielki horror, który trwa i, i ludzie tak reagują w ten sposób bardzo alergicznie, co prywatnie czego zupełnie nie podzielam i nie rozumiem, ale jakie są twoje odczucia, bo mieszkasz już przecież kilka dobrych lat w Warszawie.
Tak, tak, to już faktycznie chwilka minęła. Jeśli chodzi o Warszawę, to to zawsze było moje marzenie, żeby chociaż tam studiować.
Mhm.
Na, na studia licencjackie trafiłam do Torunia, czego nie żałuję, że tak, że tak wyszło. Na studia magisterskie właśnie już przeniosłam się do Warszawy i, i nie rozczarowałam się, bo zawsze jest tak, że gdy myślimy o czymś bardzo intensywnie, marzymy, gdzieś tam może przyjść faktycznie to starcie, o którym ty mówisz i, i może wróciłabym i powiedziała nie, dlaczego w ogóle wyjechałam, po co, po co mi to było?
Mhm. Dlaczego ja?
Ale nie mam takich negatywnych odczuć. Jakby mieszka mi się bardzo dobrze, jest, jest na pewno ciekawe, jest, jest bardzo ciekawe to miasto.
I jest, jest, jest po prostu dużo rzeczy do, <laughs> do zrobienia, tak?
No tak, to rzeczywiście
Można każdego wieczoru robić coś innego, gdzieś wyjść, korzystać też z wielu bezpłatnych jakby możliwości, inicjatyw.
coś zupełnie innego. Mhm.
To nie jest wszystko tak, że trzeba o rany nie wiadomo ile, ile inwestować. Jest bardzo dużo inicjatyw, dużo się dzieje i rzeczywiście pewnie jest tak, że nie każdemu to tempo gdzieś tam odpowiada, bo, bo trochę jest tak, mnie to na początku zawsze dziwiło, potem sama tak robiłam, <laughs> że y, tak podjeżdża autobus, biegniesz, patrzysz, ktoś biegnie w ogóle, no teraz sama biegam, więc dlatego tak <laughs> mówię, ale za chwilkę masz następny, tak?
Mhm.
I jest gdzieś ten pęd taki, mnie dziwiło, dlaczego przecież wiem, że za trzy minuty jest następny autobus, czemu ci ludzie tak biegną na ten, tak? I faktycznie wpadasz w taki ten trans, że że tak szybko, szybko, bo jeszcze masz tyle rzeczy do zrobienia i, i, gdzieś, i gdzieś to tempo jakby samego miasta się też udziela tobie, więc to jest taka jedna z, z moich obserwacji, ale myślę, że warto w ogóle spróbować chociaż na chwilkę zamieszkać w takim, w takim dużym mieście. Nie każdemu oczywiście musi to pasować, ale jakby gama różnych inicjatyw, form spędzania czasu wolnego, czy, czy właśnie nawet możliwości na rynku pracy, no jest, jest dosyć duża, więc no nawet warto pewnie spróbować pracy w tej korporacji, tak żeby się przekonać, czy to jest dla mnie, czy, czy nie.
To jest bardzo dobra odpowiedź dla osób, które się zastanawiają przede wszystkim nad wyjazdem do większego miasta lub też właśnie stricte do Warszawy.
Bo to nie jest tak, że nie ma powrotu, tak?
No właśnie, to nie jest tak, że to, słuchajcie, tam nie ma otchłani, z której się nie da wrócić, tak? Też, też uspokajamy w jakiś sposób. Natomiast faktycznie no, gdzieś ten mit powstaje w głowach ludzi i on jest czasami większy, czasami mniejszy w zależności od człowieka.
Tak.
Interesowało mnie, zanim się spotkaliśmy, aby zapytać cię jeszcze o kilka rzeczy takich stricte związanych z Włocławkiem. Wiem, że już na co dzień nie bywasz w tym mieście, ale myślę, że ten problem istnieje też w samej Warszawie, bo <clears throat> nie brakuje też głosów i ludzi, którzy twierdzą, że no jednak zbyt mało rzeczy się dzieje kulturalnych, no to już ja się nasłucham zawsze tego najwięcej, bo się tym zajmuję. Ale mm, ja, ja nie pójdę zjeść na miasto, bo nie ma gdzie. Mm, Co byś powiedziała takim osobom? Żeby...
Niemożliwe.
Niemożliwe. <laughs>
To nie da się tak ocenić, dopóki faktycznie się nie poszuka, bo to jest tak z wieloma kwestiami, że nie mam, nie mam możliwości, żeby faktycznie gdzieś pójść, czy dokąd wyjść na, na spotkanie, czy no nie mam się w co ubrać, to już wiadome, tak?
Mhm. Mhm. No.
Ale trzeba, <laughs> trzeba, myślę, bardzo dobrze poszukać, bo każdy znajdzie, znajdzie swój smak.
Tobie jest na pewno bliżej. <laughs>
No, tak jak mówisz tutaj o Włocławku, nawet otworzyła się restauracja meksykańska, czyli znaczy, że ludzie są ciekawi, otwarci, nowych, otwarci na, na nowe rzeczy, więc też trzeba pamiętać o tym, że to nie jest tak, że za każdym razem musimy wychodzić do jakiejś super knajpy, musi być wszystko z wysokiego bardzo poziomu, bo jeżeli mamy miło spędzić czas, to możemy też iść do McDonalda, tak?
Tak.
Bo na przykład o, mam ochotę na kuchnię amerykańską, to, to pójdę sobie do McDonalda. To ma być po prostu taka celebracja. Jeżeli dla kogoś czymś wyjątkowym jest wyjście do McDonalda, no to dlaczego by nie? Jakby to nie musi być zawsze, nie musimy tego poszukiwać, jakby nie wiadomo gdzie i, i szperać, wyszukiwać nowych rzeczy. Można miło czas spędzić też w miejscu, które bardzo dobrze znamy, więc to jakby do mnie taki argument nie trafia, że nie mam gdzie pójść.
Mhm. To była odpowiedź, którą chciałem usłyszeć właśnie, <laughs> przede wszystkim.
Nie? <laughs> To cieszę się, że zaspokoiłam.
Zas- zaspokajasz. Na razie jak najbardziej. Zobaczymy, jak będzie za chwilę, bo przecież to nie koniec. Przypomnę, że moim gościem jest Milena Kaszuba-Janus, e, redaktorka nowości gastronomicznych. Mm, Milena, e, chciałbym cię jeszcze zapytać o, o ciebie, o twoje plany na twoje najbliższe lata, ponieważ e, z racji tego, że mieszkasz w Warszawie, to ta trampolina do szeroko pojętej kariery może być dla ciebie jak najbardziej udana i tutaj tego tobie oczywiście z całego serca życzę. Ale chciałbym cię zapytać, czy tobie się marzy też otworzenie własnej restauracji właśnie poprzez te działania, które masz w redakcji, czy, czy raczej będziesz chciała dalej zostać na tym etapie, którym teraz działasz?
<laughs> Właśnie dlatego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, powiedziałam o tym doświadczeniu, to, że ja sobie lubię gotować i piec, to nie znaczy, że będę teraz restauratorką, <laughs> tak?
Mhm. Okej. Ale nie masz takiego marzenia gdzieś w przyszłości, żeby mieć swoją knajpę?
Ale to myślę, że wiele osób ma takie marzenia, gdzieś tam myśli w głowie, że no kurczę, coś super gotuję, więc czemu tego nie, nie podawać dalej?
Swój biznes? Mhm.
No pewnie gdzieś tam z tyłu głowy jest coś takiego, ale w czasie rozmów z restauratorami, kiedy słucham o różnych problemach i, i tego, ile faktycznie wkładu wymaga otwarcie restauracji, no to nie wiem, czy kiedyś będę sobie mogła <laughs> na to pozwolić.
Mhm.
A no, jeśli chodzi o plany, no to na pewno związane z, z gastronomią, bo faktycznie ta branża bardzo mnie pochłonęła i, i jest ciekawa, ciągle w, w fazie rozwoju. Są też niezwykle inspirujący ludzie, którzy Mają takie historie przy, przy otwieraniu swoich restauracji. Gdzieś zaczynają od jednej tam małej budki powiedzmy, a, a teraz są właścicielami sieci tam kilkunastu czy kilkudziesięciu punktów, więc jakby to jest taka branża, w której też wszystko jest bardzo przewrotne, ale no chciałabym na pewno z nią związać swoją też przyszłość.
Mhm. Swoją przyszłość. A będziesz chciała być redaktorem naczelnym swojego czasopisma kiedyś?
I już jestem.
Jesteś redaktorem naczelnym? Naprawdę? Dlaczego nic o tym nie wiem? Halo? Od kiedy?
W zasadzie chyba po trzech miesiącach pracy.
Proszę bardzo, ale to naprawdę, przyznam się szczerze, to albo muszę zgłosić się po nowe okulary, albo musiałem to strasznie przegapić, bo yy, nie widziałem tego na twojej tablicy.
Chyba tego bardzo nie ogłaszałam, ale zapraszam do stopki czasopisma.
A no właśnie. A właśnie, no to teraz już do stopki zapraszam siebie również. E, Okej. E, otaczasz się osobami związanymi z kuchnią, z szeroko pojętą gastronomią. E, na pewno to są różne osoby pod względem charakterologicznym. A w samej redakcji, mm, czy wszyscy są, można powiedzieć, zapaleńcami tego tematu, czy czasami ktoś coś robi niechętnie, tak z twoim okiem?
Nie, wszyscy są bardzo zaangażowani, szczególnie że na nasze wydawnictwo składają się też czasopisma związane z branżą hotelarską. Jest to świat hoteli, mamy też czasopisma skierowane do właścicieli kawiarni, piekarni, lodziarni, cukierni, czyli taka branża suite'owa, czasopismo Sweets and Coffee, więc są to branże bardzo angażujące i, i no, sprawiające po prostu dużą frajdę, tak?
Mhm.
No, moim takim tutaj ulubieńcem te, też jest właśnie ten, ten Sweets and Coffee, bo za tym stoją jeszcze bardziej ciekawe historie, kiedy, nie wiem, jakaś rodzina otwiera piekarnię, tak? Jest to gdzieś tam z pra- dziada, pradziada przekazywane i, i jest multum historii związanych tam z piecami, z różnymi przyrządami i, i to za tym naprawdę stoją ludzie. To, to nie jest tak, że jest jakiś wielki koncern, który gdzieś tam to nakręca, tylko za wszystkim jest jakaś historia, więc z racji tego, że ja zawsze tutaj w reportażu też taka byłam bardzo rozkochana, to, to zawsze to zacięcie gdzieś z tymi ciekawymi historiami jest, jest tutaj bardzo ciekawe.
Czy jest jakaś osoba ze świata kuchni, gastronomii, z którą chciałabyś bardzo przeprowadzić rozmowę? Nie, nie zamykamy się tylko na e, kraj, na Polskę, e, z którą jeszcze nie miałeś przyjemności porozmawiać.
Ciekawe, ciekawe.
Uważam, że ta lista pewnie jest dosyć długa, ale możesz to na przykład ograniczyć, skrócić, jeżeli tak jest.
Jest, jest. <laughs> Skrócić, tak? Nie no, ja zawsze wychodzę z założenia, że nie zdradzam, bo może się nie spełnić, więc zostawiam dla siebie.
Mhm. Okej, no to ja nie będę tutaj ciągnął cię za język. W takim razie na sam koniec naszej rozmowy Czy oprócz tego, co robisz w kuchni prywatnie, zdarza ci się pić normalną czarną kawę, czy już tylko z mlekiem sojowym?
<laughs> Kawę zawsze piję z mlekiem, ale najbardziej zwyczajnym na świecie.
Na przykład. Okej. Okay. Milena, czego tobie życzyć na kolejne lata twojej działalności w Warszawie, tego co robisz, byś była człowiekiem spełnionym nie tylko w pracy?
Myślę, że ciekawych rozmówców, tak jak, tak jak już wspominałam, też czasu dla siebie więcej, spokoju, wytrwałości, cierpliwości i będzie super.
Mhm. Ta cierpliwość myślę, że jest chyba tutaj bardzo kluczowa w tym wszystkim również. Moim Państwa gościem w kulturalnym rozkładzie jazdy dla portalu W L C kropka P L Lepsza strona Włocławka była Milena Kaszuba z dopiskiem Janus. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.